Cześć, dzień dobry, witajcie. Dzisiaj drugi odcinek Kalendarium Pieśni Żywieckiej, pieśni dziecięce. Dziś przygotowałam dla Was dwie obyrtki. Pierwsza z nich to Kalina, druga to Ciele łogon mo. Mam nadzieję, że przypadną Wam one do gustu, bo są bardzo zabawne, sympatyczne i dowcipne. Zaczniemy sobie od pierwszej. Ja prześpiewam Wam całą melodię, tak żebyście mieli jej obraz, a potem przejdziemy sobie do warsztatu. Melodia, tekst i melizmaty. Uwaga, zapraszam. Kalina w lesie pochyliła się, Kasinka z Jasinkiem pogniewali się. Kieta kalina liście straciła, Kasinka Jasinka już przeprosiła. Jest to taka krótka przyśpiewka, krótka obyrtka, powtarzająca się melodycznie, tekst zmienny. Mam nadzieję, że szybciutko się jej nauczymy. Uwaga, przechodzimy do melodii. Ja pierwsza, a Wy powtarzacie. Na, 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 na. Taka dłuższa fraza, ale dosyć prosta. Razem. Na, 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 na. Świetnie. Tam, żeby tą górę wyśpiewać, musicie wziąć duży, duży oddech i szeroko otworzyć buzię. I lecimy dalej. Ja pierwsza. Na, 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 na. I razem. Na, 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 na. Świetnie. To spróbujmy całą melodię razem. Uwaga. I na, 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 na. Doskonale. To przejdźmy do tekstu. Uwaga i ja pierwsza, a wy powtarzacie. Kalina w lesie pochyliła się. I kalina w lesie pochyliła się. Świetnie. Drugą frazę. Kasinka z Jasinkiem pogniewali się. Trzeba uważać na ten dół. I razem. Kasinka z Jasinkiem pogniewali się. Doskonale. Spróbujmy zatem zaśpiewać razem całość. Jest to króciutkie, więc nie będzie problemu.
Kalina w lesie pochyliła się, Kasinka z Jasinkiem pogniewali się. Świetnie. No to teraz dla tej swobody śpiewania przejdźmy do melizmatów. Starajcie się je wyłapać, starajcie się je zaznaczyć w tekstach, wysłyszeć. Nie musicie ich dawać w tym samym miejscu, w którym ja je daję, tylko w którym Wam wyjdą, ale postarajcie się, żeby ich nie przerysowywać. Uwaga, 4 i... Kalina w lesie pochyliła się, Kasinka z Jasinkiem pogniewali się, pogniewali się. Kalina w lesie pochyliła, pochyliła się, Kasinka z Jasinkiem pogniewali się. Właśnie tutaj mamy takie przejścia przez dźwięki. Pogniewali się, kalina w lesie pochyliła, pochyliła się, pochyliła się. I na koniec Kasinka z Jasinkiem pogniewali się. Spróbujcie ten ozdobnik sobie właśnie przyswoić, przysposobić i zaśpiewać. To by było na tyle, jeśli chodzi o tą pierwszą obyrtkę. W takim razie możemy przejść sobie do drugiej pieśni. A będzie nią obyrtka Ciele łogon mo. Brzmi ona tak. Ej, ho, ho, ciele łogon mo, ciele łogon mo, kieby łogonu ni miało, cym zeby się łoganiało, ciele łogon mo. Kieby łogonu ni miało, cym zeby się łoganiało, ciele łogon mo. Jak widzicie, jest troszeczkę podobna do jednej z żywieckich pieśni Ej ho ho, pięknie gro, ale jednak troszeczkę inna tematyka, dlatego myślę, że jest wyjątkowa i taka właśnie dziecięca. Przejdźmy sobie do warsztatu. Najpierw melodia, później tekst, na koniec melizmaty. Uwaga, ja pierwsza. Na, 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 na. Fraza powtarzalna, początek delikatnie inny, a potem fraza powtórzona. Spróbujmy razem. Na, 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 na. Świetnie. Przejdźmy dalej. Druga fraza, ja pierwsza. Wy powtarzacie. Na, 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 na.
Razem. Na, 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 na. I teraz ja pierwsza dalej. Na, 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 na. Spróbujmy razem. Na, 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 na. I końcóweczka. Na, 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 na. Powtórzmy. Na, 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 na. Jak widzicie, ten refren jest rozbudowany mocno, więc spróbujmy sobie jeszcze raz go zaśpiewać. Najpierw ja, a potem Wy powtarzacie. Na, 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 na. Razem. Na, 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 na. Dalej, ja pierwsza. Na, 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 na. Razem. Na, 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 na. I końcóweczka. Na, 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 na. I razem. Na, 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 na. Świetnie. Melodię mamy zrobioną, więc przejdźmy do tekstu. Uwaga, ja pierwsza. Ej, ho, ho, ciele łogon mo, ciele łogon mo. I razem. Ej, ho, ho, ciele łogon mo, ciele łogon mo. Świetnie. Lecimy dalej, tą trudniejszą część, ja pierwsza. Kieby łogonu ni miało. Razem. Kieby łogonu ni miało. Dalej. Cymze by się łoganiało. Powtórzmy. Cymze by się łoganiało. I końcóweczka, ja pierwsza. Ciele łogon mo. I powtórzmy. Ciele łogon mo. Sam refren spróbujmy zaśpiewać w całości. Ja pierwsza, a potem wy. Kieby łogonu ni miało, cymze by się łoganiało, ciele łogon mo. I razem. Kieby łogonu ni miało, cymze by się łoganiało, ciele łogon mo. Świetnie. Myślę, że po tym warsztacie możemy przejść już swobodnie do ozdobników. Uwaga, słuchajcie, zapisujcie, próbujcie. Ej, ho, ho, ciele łogon mo, ciele łogon mo. Czyli na początku było ej, ho, ej, ho, ho, ciele łogon mo, ciele łogon mo. Tak? Kieby łogonu ni miało, cymze by się łoganiało, ciele łogon mo, ciele łogon mo. Tam wcześniej też. Kieby łogonu ni miało, cymze by się łoganiało, ciele łogon mo.
To tyle na dzisiaj. Bardzo miło było mi dzisiaj z Wami pośpiewać, pouczyć się. Życzę Wam dobrego tygodnia. Śpiewajcie, próbujcie i do zobaczenia za tydzień. Pozdrawiam serdecznie, Brygida Sordyl.